Oh my, my intimacy is all I need from you to me.
Konie nagrywał nas.
Bardzo dobrze.
<laughs>
Oh my, my
Chyba tak trochę niżej.
Jako tak?
intimacy is all I
Nie wiem,
Więc wybraliśmy się do Strathpeffer. To jest taka wiktoriańska wioska z najstarszym spa w Szkocji? Chyba, nie?
a nawet nie wiedziałem.
No, ten pawilion, który wam potem pokażę, to jest pierwsze spa, które albo było tutaj na Highlandach, albo pierwsze spa generalnie datowane na Szkocję. Tu jest bardzo, bardzo ładnie, jest dużo takiej wiktoriańskiej zabudowy. I pawilion, który wam pokażę, to była też moja pierwsza praca tutaj w Szkocji. Także tutaj kiedyś była taka knajpka, bardzo fajna restauracja i ja tam pracowałam chwilę, a potem knajpka się zwinęła i oni obsługiwali wesela. I ja tam sobie pracowałam przy obsłudze właśnie wesel różnego rodzaju, więc jak im brakowało ludzi, to dawali mi znać, żebym przyszła i podawała jedzenie na weselu. Przeczytałam przed chwilą tabliczkę i podzielę się z wami tym, co na tej tabliczce było. Więc jest to kamień <laughs> zwany Eagle Stone, czyli kamień orła. Z tego względu, nazwa pochodzi od tego, że tutaj po prostu jest orzeł na tym wyryty. To jest kamień rodu Piktów, którzy tutaj zasiedlili tę ziemię przed nadejściem chrześcijaństwa. Nie wiadomo, na kiedy ten kamień jest datowany i prawdopodobnie, bo nie wiadomo też, do czego on służył, ale napisali na tej tabliczce, którą wam teraz przytaczam, że prawdopodobnie było to miejsce zawarcia małżeństw rodów jakichś, nie wiem, Piktów, więc klanów, nie wiem, czy oni już klany wtedy mieli.
Nie, to jest przed.
Przed klanami.
To jest jakiś piąty wiek naszej ery.
Oh my, my intimacy.
Za nami jest spa pawilion, to pierwszy taki budynek spa tutaj w Highlandach i datowany jest na XIX wiek. Spa, o którym ja mówię, to nie jest spa takie nowoczesne, o którym my dzisiaj sobie myślimy, tylko to jest takie, jak w Polsce się mówiło, wiecie, takie stare książki żeromskie przedwiośnie i te sprawy, że się jeździło do wód <laughs> i że się jeździło właśnie na wypoczynek, to bardziej w takim kontekście sanatorium, ale nazywa się to tutaj spa. W tym pawilionie ja kiedyś pracowałam. Pracowałam tutaj jako kelnerka, o czym wam już mówiłam.
Pracowałam jako kelnerka i bardzo dobrze wspominam te czasy. I tutaj też oni mają różnego rodzaju występy. Tutaj też można sobie ślub wziąć, mają różne pakiety ślubów. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Jest przepiękna sala taka zabytkowa, na której można wziąć, urządzić sobie małe, małe wesele. Jakiś tym ślubny nam dzisiaj wychodzi w tym vlogu, nie?
No, jakoś tak wychodzi.
<laughs> Chodź, kochani.
Intimacy is all I need from you to me. Oh my, intimacy is all I need from you to me. Oh my, intimacy is all I need from you to me.
Przyjechaliśmy do Loch Achilti.
Aloha Hilti.
Przyjechaliśmy do Loch Achilti na obiad, bo na bogato będzie. Życie w pierwszej klasie to zupki chińskie nad jeziorem jedzone. <laughs>
Nie. Życie w pierwszej klasie to jest możliwość pojechania nad jezioro, żeby zjeść zupkę chińską.
Właśnie. Życie w pierwszej klasie to jest możliwość pojechania nad jezioro, żeby zjeść zupkę chińską. Słowa Krzysia.
I zbieranie przypraw z ziemi.
<laughs> I zbieranie przypraw z ziemi. Ale wiecie co? Najbardziej mi się tutaj podoba to, co mówiłam przed chwilą też do Krzysia, że nie ma tutaj śmieci. Jest tak czysto, my pijemy sobie przefiltrowaną wodę z jeziora, która jest za mną. Krzyś jest harcerzem z powołania i z młodości, więc ma bardzo dużo takich różnych tipów na kampingi. I to jest przefiltrowana woda z jeziora. Też chciałam zaznaczyć to, że szkocka woda jest jedną z najczystszych chyba na świecie, albo najczystszą wodą na świecie szkocka woda, nie? To jest filterek.
Bo filterek waży mniej niż woda.
Bo jak idziecie na jakiś hiking albo coś, to filtr waży... Filtr? Filtr.
Filtr.
Filtr <laughs> waży mniej niż butelka wody, więc to się podłącza do takiej saszetki albo do butelki i po prostu się tak, to wyciska się to.
Do butelki. Wycisk.
To się tak podłącza razem i się to wyciska. Będzie wideo o różnych takich akcesoriach na kamping po taniości. <laughs> Bo tutaj też można sobie nieźle popłynąć finansowo, bo na kamping, jak się dowiedziałam niedawno, można nawet wziąć ze sobą szafę i łóżko piętrowe.
I zlew.
I zlew. I piekarnik. Tak więc będzie takie wideo pewnie tam za kilka tygodni.
Przyjechaliśmy sobie do Łazienek dzisiaj. Jesteśmy w Warszawie już od wczoraj, a w podróży jesteśmy od przedwczoraj. I <laughs> co?
Kochanie, już wiem, jaki będziesz miał miniaturkę.
Jak?
Bloguję z łazienki.
Czemu?
<laughs> A gdzie?
A, z Łazienek, no. To prawda, mogłabym tak zrobić. Very clever, very clever. Ja tak do Krzysia mówię, że bo idziemy w ogóle tak, zwiedzamy sobie szlakiem wspomnień moich, bo ja w Warszawie mieszkałam przez 5 lat. Studiowałam tutaj i wyjechałam z Warszawy w 2000, nie pamiętam którym, czy jak się urodził 2010, to w 2010 wyjechałam z Warszawy, więc było to 12 lat temu. I tyle samo lat nie byłam w Łazienkach. I tak przy okazji tej wycieczki naszej do Warszawy zaczęłam sobie myśleć o, <laughs> i z Krzysiem w ogóle rozmawialiśmy o tym, o wykluczeniu komunikacyjnym. Bo to jest taki bardzo nośny temat gdzieś tam na jakichś tam Instagramach. I <laughs> jak ktoś może coś powiedzieć o wykluczeniu komunikacyjnym, to na pewno będziemy to my. <laughs> Inverness, każdy wie, położony jest w przepięknym miejscu, ale wiąże się to też z utrudnieniami w transporcie, w komunikacji miejskiej, w dostępie na przykład do ochrony zdrowia, do lekarzy, do karetek czasami. I czasami to są naprawdę ogromne tragedie. Przez kilka godzin później przyszliśmy coś zjeść do baru mlecznego. <laughs> Chcieliśmy pójść sobie do Złotych Tarasów i było tak dużo ludzi. Jakoś nie było nawet gdzie usiąść i po prostu uznaliśmy, że przyjdziemy sobie tutaj do baru mlecznego, gdzie byliśmy wczoraj. Jest bardzo dobre jedzenie, jest to bar mleczny zaraz przy Złotych Tarasach. Czekamy na nasze pierogi w tym momencie.
A potem idziemy do kina na nowy film z Nicolasem Cage'em, który podobno gra samego siebie i...
Ciekawe, czy będzie wyglądał jak sam. Zobaczymy, jak go ucharakteryzują.
<laughs> Zobacz. Vlogerka ze mnie jak z koziej dupy trąba, zapominam w ogóle nagrywać. Ale tak szczerze powiedziawszy, nic się nie dzieje takiego, żeby było ciekawie, nie? Także wczoraj nas pieróg ganiał.
Nie no, wczoraj nas pieróg ganiał.
Jeśli chodzi o dzisiaj, to byłam na sesji zdjęciowej. Rano. A potem poszliśmy coś zjeść do hali Koszyki na bardzo dobrą sałatkę i idziemy potem do planetarium.
Tak, a później się spotkamy
A potem spotkanie na szczycie z Olą Kisiel. I powiem wam, że my po prostu po Warszawie to robimy 20 tysięcy kroków dziennie, non-stop spacerujemy. I tak czuję czasami, że to miasto pokonuje mnie. <laughs> Wczoraj byliśmy w kinie. Byliśmy w kinie na tym Nicolasie Cage'u, nie?
na Nicolasie Cage'u.
Ale podobał mi się ten film.
Na filmie Nicolas Cage z Nicolasem Cage'em mówiącym o Nicolasie.
O Nicolasie Cage'u, tak. Nicolas Cage to jest mój crush z czasów nastoletnich, ogromny. Więc byliśmy, jak to się ustawia. Więc byliśmy, jak zobaczyłam, że Nicolas Cage jest w kinie, to mówię, jedziemy do kina. Nie?
Mhm.
Idziemy dalej?
Idziemy dalej.
To chodź, idziemy na Powiśle. Słuchajcie, kończąc już tego vloga, nie udało mi się za dużo w Warszawie nagrać i pomyślałam sobie, że skończę go po prostu tutaj w domu już będąc w Szkocji. Od tych ostatnich nagrań, które widzieliście, minęło jakieś około 2 tygodnie. Zastanawiałam się w ogóle, czy publikować <laughs> tego vloga, bo on będzie taki po prostu poskładany, ale uznałam, że lubicie oglądać Szkocję, a ja mogę wam opowiedzieć trochę o tym moich takich wrażeniach z pobytu w Polsce. Więc my w Polsce, ja w Polsce nie byłam ostatnie 3 lata. Normalnie jeździłam co roku do moich rodziców na kilka tygodni wakacje. Także to był mój pierwszy pobyt po 3 latach w Polsce. Ostatni raz byłam przed wybuchem pandemii. Jeżeli chodzi o Krzysia, Krzyś nie był w Polsce od chyba 7 albo 8 lat, także ja tutaj się wypowiem tylko, że tak powiem, z mojej perspektywy. Jeżeli chodzi o Polskę, my tam pojechaliśmy z tego powodu, że ja po prostu miałam szkolenia. Szkoliłam się u Kamili Rowińskiej, mam tam wykupiony ten pakiet szkoleń Master.
I chciałam właśnie, większość tych szkoleń robię online, chciałam sobie jedno zrobić takie na żywo, po prostu poczuć atmosferę sali szkoleniowej. I byłam na szkoleniu mistrz sprzedaży, więc dlatego też chcieliśmy po prostu pojechać sobie do Polski. I byliśmy w Warszawie. Powiem Wam tak, że ja sama nie wiedziałam po prostu, czy nagrywać tą wstawkę, czy nie. Będę z Wami tutaj całkowicie szczera, ponieważ no ja generalnie tym wyjazdem jestem dość mocno rozczarowana z kilku przyczyn. I tutaj też kilka przyczyn może być tego mojego rozczarowania, bo ja nie wiem, czy bym się po prostu tam nie bawiła lepiej, tym się lepiej też nie czuła. Więc to też muszę sobie wziąć pod uwagę z tego względu. Jadąc do Polski, jadąc do Warszawy, chciałam po prostu sobie pochodzić po knajpach, chciałam pochodzić sobie po centrum miasta. Ja w Warszawie mieszkałam też przez jakieś około 5 lat, kiedy byłam na studiach. To było no, dobre, dobre 10 lat temu, ale dużo takich rzeczy po prostu mogłam sobie gdzieś tam popatrzeć. Zaczynając od tego, jak się nasza w ogóle podróż się zaczęła. Zaczęła się od tego, że ja tak miałam takie wrażenie, że to miasto po prostu mnie <laughs> bardzo mocno nie lubi, jako, nie wiem, osoby przyjeżdżającej. My przyjechaliśmy na lotnisko w Modlinie i już od pierwszego momentu, jak myśmy tylko postawili stopę po prostu po polskiej stronie granicy, mieliśmy tak koszmarny problem z dojazdem do centrum. My byliśmy już wtedy po bardzo wielu godzinach bez snu, byliśmy wtedy po dobie bez snu, więc zależało nam na tym, żeby jak najszybciej dostać się do centrum, do naszego apartamentu, który sobie wynajęliśmy. I powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę ogromnie rozczarowana, jestem po prostu zła na to, jak stolica traktuje takie osoby przyjezdne, bo nie było żadnej informacji o tym, że na przykład dworzec zachodni jest całkowicie rozkopany. Z dworca zachodniego dla mnie, znowu ja nie byłam w Warszawie lata całe, zwłaszcza tak, żeby się gdzieś bujać poza centrum, było bardzo, bardzo, bardzo źle oznakowane, na przykład to, gdzie się w ogóle do autobusu dostać i tego typu rzeczy, więc ja tutaj już się nie wgłębiając się w tą naszą historię, dla nas jako dla przyjezdnych, podróż 4 autobusami, żeby dostać się do centrum, to jest po prostu... To nie jest cywilizacja. <laughs> I uważam, że miasto stołeczne z lotniskiem powinno to po prostu coś z tym zrobić. To jest taka <laughs> moje zdanie na ten temat. I takie też moje ostrzeżenie. Nie wiem dlaczego, nie wiem, co w nas wstąpiło, że myśmy wtedy nie wzięli taksówki, żeby dojechać sobie do centrum. Serdecznie Wam w ten sposób polecam, jest naprawdę dużo tańsze niż bujanie się komunikacją miejską.
To po prostu jak będziecie jechać do Modlina i spróbujecie dostać się do centrum, a na pociąg musicie czekać na przykład kolejną godzinę albo półtorej, tak jak było w naszym wtedy przypadku, po przyjeździe z lotniska, to naprawdę nie popełniajcie naszego błędu, że będziecie mądrzejsi od wszystkich i naprawdę ten Uber albo taksówka i nie warto się po prostu bujać komunikacją miejską. Także to było takie pierwsze moje rozczarowanie. Dwa, ja chyba po prostu się bardzo już mocno przyzwyczaiłam do tego życia w Szkocji. I naprawdę miałam taki niesamowity, po prostu czułam się przytłoczona ilością ludzi, hałasu, klaksonów, także to było takie moje, po prostu takie bardzo, bardzo moje. I też, tak jak mówię, moje zdrowie wtedy było w kiepskim stanie, bo byłam po wyrwaniu ósemki, która poszła bardzo źle i wdała mi się mega infekcja i po prostu bardzo mnie bolało <laughs> wszystko, promieniując od zęba po prostu wszędzie. Także tak wyglądała nasza... Także tak <laughs> wyglądał nasz wyjazd i z tego też powodu po prostu nie nagrywałam tam za dużo, bo jak człowiek się źle czuje i go boli wszystko, to nawet nie ma siły, żeby za kamerę łapać. Jeśli chodzi o sam wyjazd, były też oczywiście jego ogromne plusy, bo mogłam spotkać się z moim bratem, który mieszka w Warszawie, którego nie widziałam od kilku lat. Spotkałam się z dziewczynami, które znam na przykład tylko z Instagrama, także też to było bardzo fajne, bo mogłam spotkać się z osobami, które gdzieś tam tylko znam przez Instagram i mogłam zobaczyć sobie je na żywo, także to było super i bardzo mi się to podobało. Ale też mam jedną taką refleksję tak naprawdę na to, jak bardzo się zmieniło moje podejście do... Jak bardzo zmieniło się moje podejście do dobrobytu, do bogactwa, do zarabiania pieniędzy i do tego, jak ja właśnie chcę, żeby moje życie wyglądało dalej, jak ja sobie po prostu planuję też już gdzieś tam swoją emeryturę i tego typu rzeczy. Bo kiedy ja mieszkałam w Warszawie, to dla mnie absolutną taką kwintesencją stylu życia <laughs> i takiego życia po prostu w pierwszej klasie i takiego życia na bogato, no to były właśnie weekendy spędzane na zakupach w Złotych Tarasach, jedzenie sobie w knajpach i bujanie się koniecznie czarnym suwem. To nie <laughs> musiał być czarny i musiał być SUV, nieważne jaka marka i w ogóle musiał być czarny. Czarnym samochodem i po prostu takie bailando, wiecie, tam gdzieś w szpileczkach i tego typu rzeczy. I teraz jak my byliśmy w Warszawie i tak naprawdę, wiecie, wynajęliśmy sobie fajny apartament i w ogóle było spoko, to jedyne, <laughs> o czym ja myślałam, to po prostu to, żeby przyjechać z powrotem do Szkocji i tutaj po prostu poczuć sobie ten taki spokój. Ogromny, ogromny spokój. I dzisiaj na przykład po wielu latach przemyśleniach, refleksjach właśnie na temat tego, Czym jest dla mnie, dla mojej rodziny też takie dobre życie? No to jest właśnie ten spokój tutaj szkocki. My tutaj nie żyjemy w jakichś ogromnych luksusach, ale dla mnie tym luksusem jest właśnie ten spokój. To otoczenie tych gór, lasów, ten wybór godzin, kiedy ja na przykład mogę pójść pracować do szpitala, więc z taką refleksją kończę. Kończę tego vloga. Będę w Polsce znowu. Będę w Polsce znowu w listopadzie, więc nie obiecuję, że wtedy będę vlogać, bo będę u rodziców, więc wiecie, ja to jestem taki człowiek, że jak ja z kimś siedzę i gadam i dobrze spędzam czas, to po prostu jakoś nie myślę o tym, żeby to nagrywać. I też jestem bardzo świadoma tego, że nie każdy chce być nagrywany, więc dlatego też tak to wygląda, jak wygląda. Także dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejny czwartek.